Musisz to zobaczyć. Dziś zagram z Admirosem i razem zhakujemy dziewięćdziesiąt dziewięć nocy w lesie. Admiros, jak wiecie, jest ekspertem w dziedzinie hakowania, więc dziś będziemy mieli dostęp do tajnych komend, które pozwolą nam na przykład na wylecenie poza mapę. Ale to nie jest wszystko, także oglądajcie do końca.
A wy nie zapomnijcie podbić tego filmu i napiszcie w komentarzu hashtag hakuję, aby maksymalnie zwiększyć zasięgi tego filmu.
Zostaw także subskrybera, by niczego nie przegapić. A my jedziemy z tym śledziem.
No to Przemek, jesteśmy w dziewięćdziesiąt dziewięć dni lesie, nasza ulubiona gra, musimy zacząć od ścinania drzew, jest dzień pierwszy, więc ja już idę ścinać.
Jakie ścinanie drzew, jakie ścinanie drzew, kolego, ja mam panel admina.
No zobacz!
Możemy, zobacz, zrobić wszystko, patrz, zobacz teraz.
Co? Ale dzień pierwszy, drzewo, musimy króliczki wyhandlować się za łapki.
Jeju, ej, nie bądź takim nubkiem, patrz, zobacz na mnie lepiej, zobacz.
Patrz, o. Pyk, pyk, pyk.
Widziałeś coś takiego w dziewięćdziesiąt dziewięć nocy w lesie?
Co ty robisz? Czemu ty jesteś w lodzie? Ej, ty chyba zhakowałeś.
<laughs> Jestem kostką lodu, patrz.
Zaraz ci rzucę drewno. Masz.
Nic to się nie dzieje, albo zobacz to, albo zobacz to, poczekaj, zaraz coś znajdę.
<laughs> Co ty ro...
Patrz to, patrz to!
Boję się, boję się. Ty płoniesz, ej, zostałeś ogniskiem.
Patrz, patrz!
No nie wierzę, czekaj, bo jest noc, musimy, o, dorzucić, powiększyć mapę.
<laughs> Płonie ognisko w lesie. Ja, ja podpalę ognisko, patrz, zobacz, ja się wrzucę do ogniska i się palę.
Mhm.
Widzowie, dziś po prostu zrobimy tutaj mocną rozwałkę, bo możemy zrobić tutaj wszystko.
Co?
Ja nawet sam nie wiem, co, co tutaj możemy zrobić.
Wow.
Gold. Zobacz, jestem złoty.
Możemy uratować Kida?
Jestem złoty.
Co? <laughs> Jesteś cały żółty, złoty, co jest? Wow. O, jeleń przewrócił się, zobacz. Siema, jeleń.
A co się z nim stało? Czemu on się przewrócił?
A uciekł. <laughs> Nie wiem, pośliznął się na śniegu pewnie. Tak to wyglądało.
Dobra, musimy zrobić...
A możesz mi, nie wiem, coś jeszcze dać? Jakieś aktywować coś?
Ej, no mogę, mogę, mogę.
To daj mi admina, daj mi admina w jakiś sposób, żebym też miał.
Stary, no to czekaj, komenda, give admin trzeba tu pisać.
No, no to dawaj, give admin, żebym ja też miał.
Czekaj, to tutaj na czacie trzeba. Admin, admin stary i masz napisane Admiros z dużej.
Nie mów, że to zadziała, stary, jak będziesz...
Admiros i w taki sposób.
Tak.
Dobra.
O kurde, ty, tabelka mi się odpaliła jakaś.
<laughs> Mówiłem!
Co jest? Ej, dałeś mi adminki, stary.
Mówiłem!
Co to jest? Fatifa. Ej! Co mi się zrobiło?
Ej, czemu jesteś teraz taki gruby?
Nie wiem. Ej, to są jakieś komendy tutaj. Ile tego tu jest?
No mówiłem, mówiłem.
Co jest? Dinofy. O nie, jestem dinozaurem!
Pokaż! Ej, faktycznie!
Dinozaurem polskiego YouTube'a zostałem! O nie! <laughs> Ratuj mnie, co jest?
<laughs> Ej, a może w takim układzie jeleń się ciebie przestraszy, jak będziesz dinozaurem?
<laughs> Ja go zjem chyba, wiesz?
Ej, ognisko, ognisko nam się ten, ognisko nam się wygasza.
O nie, najgorzej. To co teraz?
Musimy zhakować.
O kurde, dobra, no to hakuj, bo ja nie wiem, czy, czy da się zhakować to.
Ej, wiesz co teraz się stało? Chodź ci pokażę, patrz jaką mam siekierę. Zobacz, stary, patrz co tu się dzieje, chodź.
Co to jest?
Chodź, biegnij, biegnij za mną, pa.
Tęczowa siekiera.
Pa!
A zetnij duże, a duże zetnij. Też na jeden hit.
O, cię panie, co jest? Ile drewna!
Jo!
Jakie złoto!
Jaką siekierę zdobył.
Co to jest?
Dobra, ja zbieram drewno dla pana.
Dobra.
Wszystko pozbieram.
Zbieraj, zbieraj. Ale O P!
<laughs> Tylko tu jest, co jest?
Co jest? My tutaj zrobimy challenge, chyba milion nocy w lesie będzie z takimi O P rzeczami.
<laughs> No.
Co się tutaj dzieje?
Dobra, ja też chcę, ja też chcę hakować. Czekaj, coś robię. Shield.
No, dawaj, pokaż.
A nie, muszę odmienić się z dinozaura. Jak wyłączyć dinozaura? Ty.
No musisz sobie zastopować komendę.
A, dobra, wyłącz. O.
A ja sobie siądę i popatrzę.
Dobra, ja bym chciał... Big Head. Działa?
Pokaż wielką głowę.
Nie działa mi to, nie działa mi to.
Nie działa.
A, bo jestem chyba nie tym, co trzeba, wiesz, bo tutaj musisz być R coś tam jakimś tym, y, skinem innym.
Dobra, to...
No.
Ej, a widziałeś komendę Night Vision? Chyba będziemy mogli wtedy normalnie widzieć e, w nocy, co się dzieje.
Nie.
Zawaliste to jest.
Wow. Ja głowę chcę sobie.
Head.
C M D bar.
Tego jest tak dużo, widzowie, że tutaj po prostu... O, zblurowałem sobie gierkę na przykład.
Wow.
Ej, dobra, no to teraz jakąś trzeba O P teraz tutaj komendę znaleźć, nie?
No to nie. R piętnaście.
O, fast, fast sobie weź, patrz! Patrz, co tu się dzieje.
Gdzie masz fast? Pokaż, pokaż. Shield, laser, fast. Czekaj.
Dawaj, odpal to.
Invisible jump. Czekaj, ja mam jump, nie mam fast. Nie mogę znaleźć, czekaj, fast piszę.
Jest, jest, jest.
Enter, fast player. Wow! Patrz, jak jestem szybki.
Patrz! No i teraz możemy zbierać drewno cały czas.
Co jest?
Patrz. Cyk. Cyk.
Wow, dobra, zróbmy speedrun z ratowania Kida pierwszego.
Dobra.
Dobra, lecę.
O, ja też lecę. Gdzie ty jesteś? Czekaj, bo mi uciekasz!
Teraz... Ja gdzieś biegnę sobie. <laughs>
<laughs>
Ja nie wiem, gdzie biegnę nawet, nawet nie wiem, gdzie jest Kid.
A gdzie są te kidy?
Dobra, speedrun.
Gdzie są te kidy?
Speedrun, o wilk. Weź go z siekiery walnij.
Ej, właśnie. Też będzie na hita?
Bo ja nie mam broni żadnej.
O, też na hita jest chłop!
<laughs>
Ty patrz, jestem niewidzialny!
Co?
Zobacz. Jestem przeźroczysty.
Nie widzę cię.
Widziałeś to?
Czekaj.
Znaczy właśnie chodzi o to, że ty nie widzisz.
Ska scale trzy.
<laughs>
What the hell?
Przed jeleniem tak można uciekać.
Wow.
Dobra, a neon? Uuu, ulala.
Fit dance.
Shine. Patrz, jaki blask oświeca nas. Oświecam cię?
No.
Oświecam cię, Admiros?
Commands. Czekaj, bo ja robię jakiś taniec, zobacz.
No widzę właśnie.
Ale dziwne.
<laughs> Nie, ty tańczysz za łapkę w górę. Dawaj.
<laughs> Tak, zostawcie łapkę w górę, zostawcie.
<laughs> Zostawcie łapkę w górę.
A jak dam fat, ja miałem fat. O patrz, teraz mi działa. W komendach masz R piętnaście, musisz se skina odpalić, tam pod koniec w komendach masz.
O! Ale przytyłeś.
R piętnaście R sześć, no.
Admiros na masie.
Dokładnie. Force field. Wow, jestem niezniszczalny teraz.
To Big Head nie działa.
Fast.
To, co to jest? Tutaj też ten. Właśnie nie wszystkie komendy działają.
<laughs>
Smoke. O, patrz, dymy robimy. Jakie dymy, pa!
Wow.
Stary, robię dym.
Jeleń nie wie, co się dzieje.
Zasłona dymna to jest tak zwana.
<laughs> <laughs> Zaraz nam ognisko zgaśnie.
Ej, bez kitu, to czekaj, już to, już to naprawiamy.
Explode to nie.
Już to naprawiamy.
Clone. Ej, mogę się sklonować, patrz.
Czekaj.
Clone.
Ej, ja chcę to zobaczyć, poczekaj, poczekaj, bo ja tutaj zbieram na nas drewno.
Ła! Znaczy, ja mogę ich rozwalić?
Ej, ile tu jest admirosów?
Czterech. No.
Co jest? Tylu admirosów to jeszcze nikt nie widział.
Niezniszczalni są. O, wyłączyłem taniec. <laughs> Nice.
Siekiera? Nic tu nie da? Nie. Stary, jesteś niezniszczalny.
Change player stat string.
Nie no, widzowie, co, co to jest za odcinek, widzowie?
Player stat. Nie wiem, co tu się dzieje.
Co to jest za odcinek? To jest tutaj... Tak dużo możemy zrobić, nie?
Możemy wszystko hakować do woli teraz. Damage player. Co tu się dzieje?
Dobra, dobra, słuchaj, bo naprawdę dzieje się, dzieje się wiele tutaj, ale pamiętaj, że mamy jedno bardzo ważne zadanie.
Nice.
No musimy tego kida chociaż jednego uratować. Dawaj, zróbmy to.
Dobra, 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 szukamy go.
Two thousand years later.
Dobra, no to widzę, że mamy już mapę, czyli możemy poszukać kida, Admiros.
Tak jest, uratujmy Kida.
No to dobra, no to...
Trzeba to zrobić.
No to prowadź, tylko że noc teraz jest, idziemy w nocy?
Eee, no tak, chyba możemy.
Myślisz?
Jak ja sobie odpalę to... Działa to?
Co sobie odpalasz?
Fire. No nie podpala mnie. Nie zabrałeś mi admina. Co jest?
Jak to? Ej, a ja patrz, jestem!
No, mi nie działa admin. A ty masz.
Tak, to ja będę świecił, ja będę świecił, dawaj.
Jo.
<laughs>
To świeć, gdzieś tutaj powinien być kit, w, w tej okolicy.
No dobra, no to lecimy szukać kida.
Tak jest. O, jest jaskinia, jest, tu będzie.
Jest jaskinia, a gdzie są wilki?
Tylko ty musisz hakować.
No dobra, no to czekaj, no to ja tutaj na hita mam, pamiętaj wszystko. A nie.
Dawaj, zabiję wszystkie. Żyjesz?
Stary, na, na te wilki, a nie działa. Tylko trzeba dobrze uderzyć, dobra.
Działa.
Wow, ej, ale zawaliste.
Dobrze.
Dawaj, lecimy z tym.
Otwieramy. O kurde, skrzynka.
Jest!
Czekaj, ja sobie otworzę, bo ja nie mam broni żadnej.
Jest kid. Ja też chcę. Otwieram też skrzynkę. Wow! Laserowa.
Co jest?
Laserowa broń, pa.
O! Czy ja otwieram też sobie, zobaczę, co mi dropnie. O, Green Forest. Green, Green Gem. Na bogato. Dobra, ratuj Kida.
Ratuję Kidę, tylko że się zablokowałem. O, okej, dobra.
<laughs>
Mamy Kida. Płonę jak ognisko. <laughs> Jest! Pierwszy kid!
Jej. Ej, stary, coś się dzieje.
Co się dzieje?
Ej.
Co się stało?
Przytyłem.
Gdzie? Ej, faktycznie!
Zrobiłem się gruby. Zrobiłem się gruby.
Znowu jesteś na masie!
O nie! Znowu jestem na masie. O, o.
O, dobra, ale szybko zrzuciłem.
Czekaj, chyba wróciłem. Wróciłem, ale czuję, że coś we mnie siedzi.
Co?
Stary, coś się dzieje złego ze mną.
Co się dzieje?
Ja nie wiem. Chyba umieram.
Nie! Nie! Ja ci pomogę, ja ci pomogę!
Ja chyba umieram. Nie, nie, lepiej mnie zostaw. Bo się zmienię.
Jak to? Co to jest? <laughs> Co to jest? Ej, ale cię wygięło! Ej, co jest? Patrz! Co to jest? <laughs> Matko jedyna, jak creepy.
A, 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 a.
Kim teraz jesteś? Jesteś SpongeBobem, czy co to jest?
SpongeBobem jest jakiś creepy.
Stary, ale to jest Spo- SpongeBob...
Stary, to jest jakaś choroba. To jest choroba.
E <laughs> to jest SpongeBob edycja Sosnowiec. <laughs>
<laughs> Dokładnie. No. O, a, o, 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 o.
O matko, a teraz jesteś sumo.
Przesadziłem z masą, stary.
Dobra, ja tutaj, żeby widzowie cię nie widzieli, nie widzieli cię, to ja tutaj zasmokuję wszystko.
Stary, zmęczyłem się. Potrzebuję jedzenia. Przynieś mi jedzenia.
No dobra, przyniosę ci, przyniosę ci.
A ja ci zrobię w zamian, patrz, ja ci zrobię taniec ogniska. Czekaj, wejdę na sam szczyt i zrobię ci hot dance. O. Oh yeah.
O, ale robi się gorąco, czekaj, ja ci przyniosę.
A jest.
Gdzie tutaj może być coś do jedzenia?
<laughs>
Gdzie tutaj może... Nie, nie to, nie to. O, mam, mam, mam.
Masz jedzenie dla mnie?
Patrz, mam jedzenie dla ciebie, mam nadzieję, że będziesz zadowolony.
Daj mi jedzenie, daj mi żarcie.
Gdzie ty jesteś? Tutaj jesteś.
Tu jestem, zobacz, takim małym grubaskiem jestem.
O, patrz, zobacz, mam tu dla ciebie.
O, to daj. O, marchewka.
No jest, tutaj leży.
Nie, marchewka, fuj. Dawaj mięso.
Mięso?
Dawaj mięso.
No dobra, dobra, czekaj, no to zaraz. Zaraz to ogarniemy. Niosę ci, o panie, niosę ci.
Już za późno, stary. Stary, daj mi to, bo...
Nie, no, niosę ci, ja specjalnie, no idę.
Gdzie ty jesteś? Przynieś mi, przynieś mi.
Idę, no na speedzie lecę, no. Patrz, usmażę ci nawet. O, ej, czemu jesteś taki...
No zobacz, co mi się zrobiło. Marchewkę zjadłem i schudłem, daj mi mięso.
Jesteś kidem teraz, no tutaj jest, w ognisku.
Muszę, muszę przytyć teraz.
W ognisku, patrz, patrz, o, tutaj.
<laughs> W ognisku daj, daj mi mięsko, daj mi mięsko.
Stek, stek, tutaj jest.
Om nom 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 nom. Dobre. O, dobra, wróciłem do normalności. Nie jem nic teraz już, wystarczy.
No, le lepiej nie jest, bo chyba nie, nie wychodzi ci to na zdrowie.
<laughs>
<laughs>
Dokładnie. <laughs> Super jump. O.
O, super, super jump?
Mogę wyskoczyć poza mapę. A jak super jump połączysz ze speed, to co się stanie wtedy?
Super. Czekaj, ej, ja też chcę to. Super, super jump.
Punish, mood. Super jump.
Wow, ej, jestem poza mapą, faktycznie.
No.
Ej, zawaliste. Nad jeleniem?
E, jeleń przyszedł, uciekaj!
Ej, jeleń przyszedł!
Do ogniska wlazł.
Do ogniska, ej, co jest?
O. Wlazł do ogniska i umarł.
Jak to się stało?
Nie wiem.
Ej, dobrze, że miałem ten skok.
Dziwne. No, bo by ci dziabnął, on wlazł tutaj.
Bez tego by nas zeżarł. On się nie boi ogniska.
Ja też uciekłem. Heavy jump. O, ciężki skok.
Ej, ta, ta wersja jest mega dziwna. Ej, a mogę na drzewo normalnie sobie skoczyć?
<laughs> Ona jest zepsuta.
Nie, przelatuję przez drzewo, ale przelatuję przez koronę drzew.
No wszędzie możesz sobie wskoczyć.
O!
A, ty jesteś żabą? Z czym ty jesteś?
Jestem żabą. No żabą.
Frogify, żabą.
Frogify.
A ja ziemniaczkiem słodkim. <laughs> Mogę...
Pokaż. O kurwa!
Zobacz.
Kartofelkiem jesteś, pyrą.
Kartofelkiem jestem.
Pyrą, elegancko.
<laughs>
O matko, co się stało z twoją głową?
Nie wiem, dziwne rzeczy, jakieś hakowanie źle weszło.
Za, za dużo myślisz. Za dużo myślisz i ci łeb, łeb ci po prostu się powiększył.
Ta.
<laughs> Haha, jak to wygląda w ogóle? Haha.
Ej, zabrało mi spodnie.
O nie.
Zabrało mi ubrania. O nie.
Co się... A tu zima teraz jest, patrz, śnieg tyle, a ty bez spodni latasz.
<laughs> Ta.
Co ty? W krótkich spodenkach. O, a teraz osiwiałeś.
<laughs> Wszystko się stało.
Ej, co się stało?
O! Wyeksplodowałem. <laughs> Kliknąłem explode.
Nie! Nie! Dobra, ej.
O, o.
Jak to, ja chcę to zobaczyć, ja chcę to pokazać widzom. Mówi, że to jest komenda explode?
Tak, i już wtedy umierasz i nie macie.
Dobra, widzowie, robimy to. trzy, dwa, jeden. <laughs> Dajcie znać, czy taki odcinek z hakowania wam się spodobał i podbijcie ten film.
O, o.